Lepsze posłuszeństwo. Nauczanie domowe, siedemnastego stycznia. Pierwsza Księga Samuela, rozdział piętnasty, wersety od szesnastego do dwudziestego trzeciego. Po zwycięstwie Saula nad Amalekitami Samuel powiedział Saulowi: dosyć. Powiem ci, co rzekł do mnie Pan tej nocy. Odrzekł: mów. I mówił Samuel: czy to nie jest prawdą, że choć byłeś mały we własnych oczach, to jednak ty właśnie stałeś się głową pokoleń izraelskich? Pan bowiem namaścił cię na króla izraelskiego. Pan wysłał cię w drogę i nakazał: obłożysz klątwą tych występnych Amalekitów, będziesz z nimi walczył, aż ich zniszczysz. Czemu więc nie posłuchałeś głosu Pana? Rzuciłeś się na łup, popełniłeś więc to, co złe w oczach Pana. Saul odpowiedział Samuelowi: posłuchałem głosu Pana, szedłem drogą, którą mnie posłał Pan. Przyprowadziłem Agaga, króla Amalekitów, a Amalekitów obłożyłem klątwą. Lud zaś zabrał ze zdobyczy drobne i większe bydło, aby je w Gilgal ofiarować Panu, Bogu Twemu, jako pierwociny rzeczy obłożonych klątwą. Samuel odrzekł: czyż milsze są Panu całopalenia i ofiary krwawe od posłuszeństwa głosowi Pana? Właśnie, lepsze jest posłuszeństwo od ofiary, uległość od tłuszczu baranów, bo opór jest jak grzech wróżbiarstwa, a krnąbrność jak złość bałwochwalstwa. Ponieważ wzgardziłeś nakazem Pana, odrzucił cię on jako króla. Saul jako król dobrze wystartował. Był tym, który wypełniał Boże dzieła. Tym, który stanął do walki i zwyciężył Amalekitów. Ale tutaj pojawia się problem, który diagnozuje od razu przyglądający się temu Samuel. Miał też nocne modlitwy i słowa, które Bóg przekazał przez niego królowi. Samuel zwrócił uwagę na to, że Saul zaczął po swojemu interpretować, na czym ma polegać walka, na czym ma polegać Boże dzieło i na czym ma polegać kult. On sam zaczął o tym decydować, nie pytając do końca Boga, a dokładnie mówiąc, wiedząc, czego Bóg chce, ale chcąc to zrobić według swoich planów i zamiarów. I wtedy Samuel zadaje proste pytanie. Co jest lepsze? Czy posłuszeństwo Bogu, czy składanie Mu ofiar? Chociaż te ofiary były składane według zaleceń.
To jednak ostatecznie odpowiedź jest prosta i jasna. Posłuszeństwo jest dużo ważniejsze. Posłuszeństwo głosowi Pana przewyższa wszelkie nasze chęci ofiarowania czegoś czy poświęcenia. Dlatego ten fragment Słowa Bożego zwraca nam uwagę również na nasz sposób podejścia do wiary, do pobożności, do czynności, które my wykonujemy. Samuel powie wprost: posłuchaj, no twoje serce dużo ważniejsze jest niż jakieś wnętrzności zwierzaka, które ty składasz na ołtarzu. Twoja uległość jest ważniejsza od tłuszczu baranów. I stąd też pokazuje, że ten upór Saula jest podobny troszkę do wróżbiarstwa, czyli poszukiwania rozwiązań poza Bogiem, w jakimś innym świecie, w jakiejś innej rzeczywistości. Dlatego to nieposłuszeństwo, krnąbrność jest rodzajem postawienia kogoś przed Bogiem, czyli bałwochwalstwo. Usprawiedliwianie się Saula było troszeczkę naiwne, zasłania się rytuałem, usprawiedliwia się formalnie spełnionym obowiązkiem, choć może nie do końca czegoś dopilnował, jakby dopowiadał tak. I my musimy popatrzeć, czy przypadkiem w naszym sercu nie ma czegoś takiego jak w tej historii, że zasłaniamy się liturgią czy jakimś zwyczajem, że usprawiedliwiamy się obowiązkiem, który formalnie spełniliśmy, ale on nie wpłynął na nas, na jakość naszej wiary, na jakość relacji z Bogiem, chociaż wypełniliśmy to, chociaż w święta zrobiliśmy, co do nas należy. Na przykład sakrament pokuty, uczestnictwo w liturgii, zachowanie postu, świętowanie w odpowiednim dniu, odmówienie obiecanej modlitwy. Ale Samuel by dzisiaj nam powiedział: słuchaj, w nocy Bóg mnie zapytał, czy ty przez to jesteś posłuszniejszy? Czy ty przez to bardziej jesteś uległy Bogu? Przez te czynności, które wykonałeś. Przez te pokuty i te święta, które przeżyłeś. Ponieważ z tego fragmentu jasno wynika, że liturgia ma prowadzić do przeżycia spotkania z Bogiem. Obowiązki mają sprzyjać pełnieniu woli Bożej jeszcze bardziej gorliwie, jeszcze bardziej świadomie. Modlitwa ma wzmagać słuchanie. I ostatecznie wszystkie te wydarzenia razem, i liturgia, i obowiązki, i modlitwa, mają nas postawić na drodze posłuszeństwa.
I w związku z tym trzeba to sobie jasno powiedzieć, parafia nie ma być tylko instytucją usługową. To ma być dom modlitwy, w którym wychowuje się uczniów pańskich do posłuszeństwa. To jest to coś, co chce nam Samuel w tym wydarzeniu pokazać. Pokazał to Saulowi, ale też pokazuje nam. A co z tego, że zasłaniamy się takim stwierdzeniem, o, parafia jakoś działa. Ale czy to jest wychowywanie uczniów do posłuszeństwa? Liturgia nie ma być schematycznie powielanym, wypracowanym przez wieki rytuałem. Liturgia ma być uobecnieniem zbawczej obecności Boga. Boga żywego, prawdziwego, działającego, z którym jesteśmy w relacji i którego zbawienie przyjmujemy. To oznacza, że jesteśmy coraz bardziej wciągnięci w Boże dzieła, że jesteśmy coraz bardziej ulegli temu, co Bóg mówi. Nie tylko spełniamy formalnie, co do nas należy. Niech w tym wzrastaniu, w posłuszeństwie Bogu błogosławi Ci On, Stwórca i Zbawca, Ojciec, Syn i Duch Święty.